Cześć i witam Was bardzo serdecznie w siódmym odcinku mojej serii METIN2. Jak zapewne widzieliście na większości materiałów, poruszam się na wierzchowcu, tak. Więc ten odcinek jest poświęcony właśnie systemowi mega wierzchowców. Więc tak, jak w ogóle zdobyć takiego wierzchowca? Tutaj jak widać w tle bije metiny. Właśnie to jest jeden z dwóch sposobów, aby zdobyć takiego wierzchowca. Czyli należy bić metiny od godziny 19 do godziny 21 codziennie. Czyli aż 2 godziny mamy na spokojny drop. Ale co daje nasz wierzchowiec? Młody wierzchowiec doda nam tylko 30 szybkości poruszania się. Zawsze dobry, przyda się do szukania metinów. Następny to jest dziki wierzchowiec. On dodaje 40 szybkości poruszania i można bić siodła. I do tego można wybrać bonus 3 na potwory, 3% szybciej 3% expa, 250 PZ, 50 obrony lub 30 ataku. Czyli bardzo fajny bonus. Jak widać, ubijamy już naszego metka. I niestety tylko potki drop. I nasz dzielny wierzchowiec, czyli on dodaje nam 50 szybkości poruszania się. Można bić z konia, można bić jak z bojowca, używać skilli militarnych. Dodaje 5 na potwory, może dodawać 5 na potwory, 5% expa, 500 PZ, 150 obrony lub 100 ataku. I teraz tak, wierzchowiec trwa 9, ten na największym ulepszeniu, czyli dzielny wierzchowiec trwa 9 dni, a ten chyba młody wierzchowiec trwa 7. Oczywiście można przedłużyć jego żywotność, kupując zwój mutacji na rynku i zanosząc 200k do stajennego, aby przedłużyć czas życia wierzchowca, ale musi mu zostać mniej niż jeden dzień życia. Tutaj jak widać kolejnego metina już wybijamy i z niego dropło nam potki. Dobra, i kolejny metek, a my tutaj dalej ogarniamy. Jest jeszcze drugi sposób na przedłużenie go. Można kupić mega przekąskę w item shopie. I ona zwiększy jego życie o 7, 15 lub 30 dni.
I tak, ogólnie jak wymienić tą całą pieczęć na naszego wierzchowca? Musimy udać się do stajennego i wybrać... A to będzie w ogóle na filmie, tam jeszcze będę o tym opowiadał. Nie wiem, co by tutaj jeszcze powiedzieć wam. Metki w lesie zawsze można bić. Kamolek może dropnąć. Zawsze może dropnąć jakiś tam, nie wiem, magnecik z bonem jakimś. Różne itemki. Ostatnio sobie weszłem na Feniksa, ubiłem dwa metki. Pierwszy metek kamień duchowy. Myślę, no dobra, super, nie? Drugi metek pot. No dobra, no drop jest taki sobie. Tutaj jak widać już kolejnego metka wykończamy. I tam nie było nic. Potki tylko. Teraz metin na 80. Jak widać, film jest przyspieszony, gdyż bardzo długo bije metka, chyba minutę coś. A to jest szkoda filmu na takiej bicie metina, więc przyspieszyłem. Tak jeszcze patrzę tutaj, co by wam powiedzieć. No, ogólnie to tego na wierzchowca można wsiąść już od pierwszego poziomu postaci. Na dzikiego wierzchowca od 35 i na dzielnego od 50. I aby otrzymać dzikiego wierzchowca, należy dostarczyć zwój ewolucji oraz tą pieczęć i on nam bierze zwój ewolucji i daje lepszą pieczęć. I później, żeby następnego wierzchowca mieć, tego, z którego można używać skille, dostarczamy zwój mutacji, on nam go zabiera i daje lepszą pieczęć. No tutaj widać księga eksperta dropnęła. Można je robić, bo jak w lesie wyleci nam misja, to tutaj nie wiem, co się stało, że dedłem. Można te eksperty otwierać, no bo jak wyleci nam w lesie misja, a z nich lecą bardzo często takie lepsze przedmioty jak kamole, sonzi. No, tam nawet kupuję nieraz na rynku, jak są po 3 kk, 4. I teraz jakby ten event Halloween przez te 2 tygodnie czy tam tydzień nie dropiły te wierzchowce, więc sobie właśnie przed tym eventem wydropiłem dwa wierzchowce i tego jednego wymieniłem. I jeszcze jeden metek znaleziony. Jak widać hity po 150. Nie najlepsze, krytyki czasami.
I chciałem jeszcze Wam podziękować w tym filmie za 19 widzów. Jak będzie 20 widzów, widzimy się w specjalu. Nie wiem, z czego go nagram. Albo Slender, albo Happy Wheels. Zobaczymy, jak mi się będzie, co bardziej będę chciał grać. A może jakiś konkursik będzie, nie wiadomo. No, widać już połowa HP metka. Słabo bije niestety. Dobra, co by tu jeszcze o tych wierzchowcach chciał nam powiedzieć? Nie można od razu tego młodzika, czyli tego najsłabszego, wyszkolić na dzielnego, tylko trzeba po kolei każdego wyszkalać. I tutaj jak widać dropło na świadectwo lwa. Ok, no to wymieniamy. Jak widać świadectwo lwa tutaj mamy, zwój mutacji oraz zwój ewolucji. Podchodzimy do naszego stajennego, klikamy wymień świadectwo na wierzchowca. On tutaj coś nam gada. Kontynuuj. I tutaj wybieramy ten bonus. Ja wybrałem atak, bo teraz biję metki. Później jeszcze będę musiał wybrać sobie defa i można robić DT. I jak widać mamy pierwszą pieczęć. Jak wygląda nasz lew? Tutaj właśnie widać. Nawet ładny. Dobra, no to wymieniamy dalej. Teraz musimy przeciągnąć naszą pieczęć na stajennego. On nam zabiera zwój mutacji. I mamy nowego wierzchowca. Już teraz czarny i lepiej wygląda. I przynajmniej można z niego bić. I na ostatniego wierzchowca robimy, czyli na już na dzielnego. I otrzymaliśmy naszą pieczęć. Jak widać taki fajny czerwony, czerwono-pomarańczowy taki. Pomarańczowo bardziej. Tak fajnie się potrząsa on. Jak widać trochę mi niestety film tutaj ścinało w niektórych momentach. No muszę kupić sobie kartę graficzną i jakieś tam muszę, na pewno kartę najważniejsza i głośniki. Wszystko tam się zrobi z czasem.
Zobaczymy. Jak widać teraz zobaczymy, mamy ataku na wierzchowcu mamy nasz ataku 1165. Nie, 1105. I dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zapraszam do następnych materiałów. Trzymajcie się, na razie.